Dzień dobry moi drodzy. Dzisiaj wyjątkowy dzień, Brama Portal 10:10, czyli 10 października 2025 roku. Wybierz i posłuchaj wiadomości anielskie na teraz z okazji tej bramy. Możecie wybrać jedną kartę, możecie wybrać wiele. Podchodźcie do tego intuicyjnie, z czucia i wybieramy 1, 2, 3, 4, 5. Zapraszam. I jedyneczki. Jedyneczki. To są różne kompilacje tej daty. No dobrze, mamy tutaj 29, słuchajcie, i tu jest dla Was informacja. Jesteś wnikliwy, jesteś bardzo kreatywny, intuicyjny, Twój umysł myśli obrazami, a pomysły, informacje wydają się, że bierzesz z nieba. Potężna energia twórcza i do poznania jedności ze wszystkim. Tu jest też energia wystawiania trochę na próbę i to okaże się, jaką masz siłę, zaufanie, prowadzenie, wiara w boską ścieżkę i samowystarczalność. Ok, dziękuję. Dwójeczki. Proszę, dwójeczki mają 10-10. Jesteś cierpliwy. Zachowaj pozytywne myśli, bądź cierpliwy, ponieważ wszystko kształtuje się dla Twojego najwyższego dobra. Ufaj, że Twoi przewodnicy, aniołowie pracują za kulisami, by Ci pomóc. Czasami są to subtelne zmiany, czasami większe, spektakularne, których kompletnie możesz nie zauważyć albo nie skojarzyć, a to cały czas się dzieje. Czasami to może być w ogóle nie po Twojej myśli, ale jest po drodze Twojej duszy. Strzał w dziesiątkę, szansa, restart. Dziękuję. Trójeczki. Tu mają trójeczki jedenastkę, ona jest tak tu zapisana trochę z błędem, wygląda jak dwójka rzymska, ale to jest jedenastka. Jestem intuicyjny. Masz świadomość tego, co się dzieje wokół ciebie. Silna intuicja to twój dar. Pomoże ci zrozumieć niewypowiedziane myśli, uczucia innych. Jesteś świetnym przewodnikiem i wsparciem. Mogą do ciebie się zgłaszać jednostki słabsze, które trzeba czegoś nauczyć. Tutaj jeszcze dodam i czuję autentyczność, lider, nauka, wiedza, mistrzostwo, specjalizacja. Ok. Czwóreczki. Tu jest dwudziestka. Dobrze, tu jest dwudziestka, więc jestem harmonijny.
Masz relacje z innymi na wysokich poziomach. Jesteś stworzony, by budować i uzdrawiać relacje wszelkiego rodzaju. Zostałeś tutaj też powołany do życia i twoja dusza chciała się odrodzić w tym, żeby uzdrawiać pewne relacje. Masz zdolność przekazywania i pokazywania swoich przekonań, postaw, wiary, światopoglądów, stosując, używając delikatnych środków. Tutaj jest też ważna jakby rodzina po krwi i wszystko, co tam się dzieje, skąd pochodzisz, rodzina dusz, uzdrowienie, przebudzenie, odnowa. Pięknie. I piąteczki. I tu mają główny składnik, dziesiątkę. Jestem, czy jesteś genialny. Masz świetne umiejętności przywódcze. Twój umysł jest otwarty, chłonny, bystry i pozwala ci wpadać na genialne pomysły. Oraz masz zdolności organizacyjne, potrafisz zorganizować wszystkie szczegóły, a następnie informować innych, jak je realizować, tak? I pięknie te projekty przeprowadzić. Tutaj jeszcze jest energia nowej drogi, nowego kierunku, właśnie projektu, nowego miejsca, nowej pracy, nowej osoby, samorozwój i wyższa świadomość. Pięknie. Pozdrawiam serdecznie. Wszystkiego pięknego, magicznego, najlepszego dla Was.